Te sześć zapachów sprawią, że ona będzie myśleć o tobie całe wakacje. Armani Acqua di Gio Parfum. Ten zapach mówi: jestem świeży i nie do ruszenia. Cytrusy i kadzidło robią wrażenie, zanim zdążysz cokolwiek powiedzieć. Jeśli boisz się być nijaki, to zapach, który cię ratuje. Jean-Paul Gaultier Le Male nie pachnie chłopcem. Pachnie facetem, którego kobieta pamięta na noc i długo po niej. Wanilia, mięta, lawenda. Brzmi lekko, ale działa jak magnes. Klasyk, który nigdy nie zawodzi. Versace Man Eau Fresh. Jeśli myślisz, że świeży zapach znika, ten zostaje. Lekki, ale nie słaby. Czysty, ale z charakterem. To świeżość, która buduje wizerunek silnego, pewnego siebie gościa. Jean-Paul Gaultier Le Beau Le Parfum. Zaczyna jak flirt, słodko i tropikalnie. Potem wchodzi głębia, ciepło, siła. Kokos, tonka, imbir. Jeśli chcesz pachnieć jak facet, którego się nie zapomina, to ten zapach. Versace Eros E D P. Nie musisz być bogiem, żeby tak pachnieć. Słodki, mocny i cholernie wyrazisty. Wanilia, mięta i jabłko robią robotę. To zapach pewności siebie. Głośny, uwodzicielski, trudny do zapomnienia. Isel Is Le Parfum. Zapach, który pachnie jak cel, który właśnie osiągasz. Mocny, elegancki, pewny siebie. Dla tych, którzy mają ambicje i chcą, żeby było to czuć. Dziękujemy za zaufanie i zapraszamy ponownie.